Siemano ludzie, Michał z tej strony. To coś dzisiaj będzie motywem przewodnim, mianowicie deser z takich płatków ryżowych, śniadaniowych takich płatków ryżowych, wymieszany z czekoladą, z piankami takimi marshmallows. Bardzo prosty w przygotowaniu, szybki i bardzo smaczny i zajebisty. Zapraszam. Zaczynam od tego, że muszę roztopić moją czekoladę. Stawiam sobie garnek z wodą na kuchence i na średnim ogniu podgrzewam wodę, po czym stawiam sobie miskę na garnek i wsypuję moją czekoladę. Mi się udało dostać, tak jak widzicie, belgijską czekoladę o zawartości 55% kakao. Kiedyś poznałem takiego kucharza z Francji, który powiedział mi, żebym pamiętał, że najlepsza czekolada do deserów to ta, która ma 55% kakao. Nieważne. Ogólnie czekoladę roztapiam w misce. Kiedy czekolada zaczyna się już topić, dodaję sobie masło. Cały czas oczywiście mieszam. Kiedy masło mam już praktycznie roztopione razem z tą czekoladą, zobaczcie, jakie to jest aksamitne. I wtedy dodaję 3 łyżki masła orzechowego. To jest zwykłe, standardowe masło orzechowe, takie do kanapek. Oczywiście możecie dodać solone, niesolone, jakie tam uważacie. To jest zwykłe, standardowe. <clears throat> I na tą ilość czekolady, jaką mam, 3 łyżki, jak dla mnie wystarczają. Oczywiście muszę to wszystko roztopić razem z czekoladą. Wtedy dodaję 1,5 łyżki miodu. Tutaj też wedle gustu, jak dla mnie 1,5 łyżki miodu w zupełności wystarcza. Cały czas mieszam, żeby to się ładnie roztopiło i połączyło. I kiedy mam czekoladę już z miodem, z tym masłem ładnie roztopioną i wszystko ładnie połączone, wtedy dodaję śmietankę. Śmietankę 30% i całość dokładnie muszę wymieszać, aż mi się wszystko ładnie połączy i czekoladę mam gotową.
Przechodzę dalej. Przechodzę do moich chrupek. To są takie zwykłe śniadaniowe chrupki ryżowe. Nie będę mówił firmy, ale bardzo popularna firma. I najzwyklejsze, najpopularniejsze chrupki, które zalewam po prostu tą czekoladą moją roztopioną. Mieszam całość, żeby się ponownie wszystko połączyło. Te chrupki ładnie wchłoną trochę tą czekoladę. I kiedy mam wymieszane, dodaję jeszcze moje pianki. Oczywiście to jest tylko moje widzimisię. Możecie, ale nie musicie tego dawać, ale bardzo fajnie pasuje. Byleby czekolada nie była za gorąca, bo wam się te pianki roztopią. Mieszam całość, aż będzie wszystko ładnie połączone. I mogę wykładać na moją formę. Foremkę mam zwykłą, standardową 28 na 18 cm, wyłożoną tylko papierem. Wykładam sobie moją miksturę. Rozkładam to dokładnie na całej objętości, na całej powierzchni blaszki tej foremki. Delikatnie ugniatam, nie za mocno. Przykrywam to folią spożywczą z wierzchu tylko i to wskakuje do lodówki na 2-3 godziny i będzie gotowe. Po 2-3 godzinach wyciągam z lodówki, ściągam moją folię, ściągam boczną część mojej foremki, odrywam mój papier i mój deser jest gotowy. Wygląda godnie, że tak powiem. Jest bardzo, bardzo smaczny. Mam nadzieję, że skorzystacie. Życzę wszystkim smacznego. Oczywiście, jeżeli film się podobał, łapka w górę. Kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji. I zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się i tymczasem.